Mamy Wigilię i wśród tych dań wigilijnych zawsze musi być coś słodkiego, dlatego Podlaskie Centrum Produktu Lokalnego proponuje poprzez Łukasza Ancypo danie słodkie, pełno słodyczy.
Tak, będziemy przygotowywać kutię, ale będziemy ją robić znowu trochę inaczej. I robimy tutaj naprawdę fantastyczne, warstwowe tiramisu z podlaskiej kuti.
To zaczynamy.
Zaczynamy. Nie ma dobrej kuti bez dobrych daktyli, bez dobrych bakali, bez dobrych orzechów.
Co mam robić?
Dlatego mamy to wszystko. Bierzemy daktyle. Żeby daktyle nie były suche, to my sobie daktyle pokroimy w kawałeczki.
Mhm.
Małą taką fajną kosteczkę.
Kosteczkę?
Mamy to. Czym zalewamy?
Nie wiem.
Zalewamy fantastycznym likierem kawowym. I sobie zalewamy i dajemy trochę czasu, żeby nasze daktyle pociągnęły tego smaku kawy, ponieważ no tiramisu musi się opierać o kawę.
Tak.
I je tutaj sobie fantastycznie.
No i to się daktyle będą namakały w likierze kawowym.
Co one muszą zrobić? One muszą się przegryźć. A w tym czasie zajmujemy się orzechami. Żeby orzechy były fantastyczne, wyczuwalne, musimy je podgrzać. Żeby wypuściły swoje olejki eteryczne, zapachniały. Zaczniemy od orzechów laskowych.
Mhm.
Wrzucamy od razu trochę naszych orzechów pekan. No i oczywiście pistacja, która teraz jest najmodniejszym.
Pistacje. O, jak jest pistacja, to będzie kutia po sokólsku a la Dubaj.
A w międzyczasie zaczniemy przygotowywać nasz krem do tiramisu.
Mhm.
Dobry krem do tiramisu zawsze ma w sobie żółteczko. Często się o tym zapomina, ale żółtko jest bardzo ważną rzeczą.
Mamy żółtko. Dużo jaj jest oferowanych na stronie Podlaskiego Centrum Produktu Lokalnego.
No oczywiście tylko takich używamy. Zalewamy tutaj naszego miodku, który będzie robił tą naszą słodycz. I robimy taki kogel-mogel, do którego później będziemy dodawać pozostałe nasze dodatki. Ok, możemy zostawić.
Już?
Tak, na chwilkę je zostawiamy, żeby wystygły i potem jak sobie weźmiemy te orzechy do ręki, to one zaczną nam się tak fajnie osypywać ze skórki.
Pięknie.
I jak już widzimy, że mamy idealną konsystencję, to sobie wlewamy tutaj śmietankę, 36 lub 30 i zaczynamy ubijać po prostu bitą śmietanę.
Ilu procentowo?
Orzeszki Zaczynamy przekładać na prawą stronę i sobie siekamy na mniejsze, większe kawałki, to już w zależności od tego, kto jakie ma preferencje. Mamy już taką bazę orzechową. I teraz do naszej bazy tutaj z daktylowo-kawowej wrzucimy trochę naszego zmielonego maku.
Daktylowo-kawowej. Mhm. Maku.
Dorzucimy oczywiście nasz ugotowany wcześniej pęczak. No i nasze pokruszone, fantastyczne bakalie. Zależy nam na tym, żeby też ta warstwa była dosyć taka zbita, ponieważ będziemy przekładać ją i będziemy ją pokrywać potem kremem, więc robimy ją taką dosyć, dosyć gęstą.
Nie może być za luźna.
Trochę soku. I poproszę o właśnie, o jakiś kawałeczek, żebyśmy sobie mogli tej skórki
Masz. To już bierz, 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 bierz. Śmietanka się świetnie ubija. Już widać, że będzie puszysta.
i żeby to było prawdziwe włoskie tiramisu, musimy dodać mascarpone. Także wrzucamy pomalutku, nie robimy tego w jakichś takich dużych ilościach, tylko takim
Mhm. I co, ubiło się nam już?
ubiło się i jest naprawdę fantastyczne.
Dobra.
Także wyłączamy.
To jedziemy, jedziemy.
Bierzemy naszą miseczkę. Proszę zobaczyć, gęstość odpowiednia.
Śliczna, zobaczcie Państwo. Tylko tak się to ubija.
Tak, bardzo ważne jest też żółteczko, bo doda ono dla nas dużo smaku. I teraz istotna rzecz.
Mhm.
Cienkie warstwy. Zróbmy tak, że może sobie zrobimy tak, że ja ułożę warstwę numer 1. Położymy sobie nasz świeżo ubity kremik i
Numer 2.
numer 2. Wrzucamy. Oczywiście nie za mocno ubijamy, żeby ta warstwowość nam pozostała.
Tak, nie przeszło.
Nie byłoby tiramisu bez posypanego fantastycznie kakao.
Tak.
Więc sobie nie żałujemy, dajemy. Oraz żeby zaakcentować te nasze Podlasie, to orzech laskowy sobie posypujemy.
No i tak mamy, słuchajcie, fantastyczne kutia à la tiramisu.
Zakrywamy i czekamy na święta.
A czekając na święta, obejrzyjcie Państwo wszystkie odcinki Podlaskiego Centrum Produktu Lokalnego, gdzie pokazujemy fantastyczne potrawy z fajnymi ludźmi przygotowywane dla nas. Dlatego wesołych świąt!
Wesołych świąt. I zapraszam do degustacji. Przecież wiadomo, że nie będziemy czekać do Wigilii.
Nie no, do Wigilii jak do Wigilii, że nam to wyszło, to wiesz, jak to będzie wyglądało.
To jest dietetyczne.
Dobra.
Będzie można podać, wtedy nie będzie. Boska kutia.
Dziękuję. O, chciałeś nazwę. Boska Kutia.